Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie wspólnie z funkcjonariuszami Pomorskiego Urzędu Celno-Skarbowego zabezpieczyli sześć nielegalnych automatów do gier. Ich wartość szacowana jest na kwotę blisko 70 tysięcy złotych. Za to przestępstwo grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności.
W poniedziałek 24 stycznia kryminalni kościerskiej komendy, którzy na co dzień zajmują się przestępstwami gospodarczymi, podczas kontroli jednego z lokali ujawnili nielegalne urządzenia do gier losowych. Te działania były wspólnie z Pomorskim Urzędem Celno-Skarbowym. Tutaj policjanci zabezpieczyli 6 automatów do gier wartości około 70 tysięcy złotych oraz gotówkę. W chwili obecnej jest prowadzone postępowanie. Za popełnione przestępstwo grozi kara grzywny do 720 stawek dziennych oraz kara pozbawienia wolności do lat 3.